Przejazdem po drodze wstąpiłem do Grocholubia koło Mechnicy. Na Facebooku pokazało się zdjęcie pomnika poległych mieszkańców Grocholubia, który tutaj, jak się przyjrzymy, jest w bardzo ładnym stanie. Zachowana jest przestrzeń właśnie ta memoratywna, czyli ogrodzenie. W oryginale pierwotnie było ogrodzenie drewnianym płotem. Widać, że to są lata chyba pięćdziesiąte albo sześćdziesiąte. Po wejściu do tej przestrzeni widzimy z bliska tablicę z nazwiskami poległych. I pomimo, że z daleka, pomimo, że z daleka wyglądają, jakby były zniszczone napisy, to napisy są wyraźne. Gdyby uzupełnił je czarn-, czarną farbą, to ładnie byłoby to wszystko widoczne. Całość jest tutaj z granitu, bardzo masywna. Nad tablicami widzimy daty skrajne pierwszej wojny światowej, tysiąc dziewięćset czternaście i tysiąc dziewięćset osiemnaście. Po bokach mamy bardzo ładne zwieńczenia z granitu, z kulą granitową. To też jest tak, jak było w oryginale. A z tyłu znajdziemy u góry, no chyba datę budowy, tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa i inicjały, nie wiem czyje, w domyśle fundatora, bo to często tak bywało, że ktoś to ufundował. Z tych elementów charakterystycznych dla pomników poległych w pierwszej wojnie światowej, to tutaj y, mamy figurę Chrystusa, mamy krzyż. Jest tam krzyż za Chrystusem? Jest krzyż. Mamy przestrzeń memoratywną, napisy. To są te, jedne z tych głównych elementów. Natomiast jeżeli nawet porównamy to ze starym zdjęciem przedwojennym, to tutaj nie było więcej elementów takich, które y, musiałyby, że tak powiem, ulec usunięciu po czterdziestym piątym roku, a więc nie ma tego krzyża żelaznego, czy to w formie kamiennej, czy w formie y, innej graficznej. Nie ma miecza, nie ma anioła nad y, żołnierzem. No nie ma tych elementów, które się często powtarzają i to jest właśnie ciekawy przypadek, przypadek tego pomnika, że jest on praktycznie w oryginale, poprawione są tutaj murki.
Przykryte płytami granitowymi, ale to są szczegóły. Nie ma, nie ma śladu ingerencji takiej po czterdziestym piątym roku, która by zmieniała, zmieniała czy usuwała pewne tak, tak charakterystyczne w tamtym czasie i dla tych pomników elementy. I figura Chrystusa. Ta figura Chrystusa to kolejna figura podobna do tej, które kojarzą nam się z figurą Chrystusa w Koźlu, za kościołem Zygmunta. Ta jest w wysokości około dwóch metrów, czyli w sumie jeden do jeden można powiedzieć. Wszystkie te elementy się powtarzają, szczególnie głowa, to jest ta głowa Chrystusa, ta twarz, która na grobach poległych w pierwszej wojnie światowej powtarza się w różnych płaskorzeźbach. Tutaj widzimy ją w całości z, z figurą i odnoszę wrażenie, że ma to też coś wspólnego z autorem figury Jezusa Chrystusa, który, która znajduje się za kościołem Zygmunta w Koźlu. Trudno ocenić, z czego wykonana jest figura Jezusa, ponieważ ona jest pokryta bardzo dużą ilością farby. Farba się łuszczy. Pewnie było to malowane kilka razy i na pierwszy rzut oka to wygląda, jakby była wykonana z betonu. Są duże takie ubytki, jakieś takie napryski. No ta farba w pewnym sensie też troszeczkę izoluje materiał od czynników zewnętrznych, ale tutaj widzimy jakiś ubytek, jeszcze inny rodzaj farby. Albo figura jest wykonana z betonu, albo wykonana jest tak jak te mniejsze figury, które na innych cmentarzach widujemy, z takiej masy gipsowo-cementowej, jak ją tam nazwać, która była wtłaczana do formy pod ciśnieniem. Wygląda na to, że figura jest zrobiona w całości, nic nie wskazuje na to, żeby była zbudowana z jakichś różnych elementów.